Epfel weźmie skrzypiec, Josele weźmie bas. Od podwórek do podwórek jeszcze jeden raz. Było sobie siedmiu braci, handlowali gęsią, ale jeden z braci umarł, ich zostało sześciu. Epfel weźmie skrzypiec, Josele weźmie bas. Od podwórek do podwórek jeszcze jeden raz. Było sobie sześciu braci, handlowali sierścią, ale jeden z braci umarł, ich zostało pięciu. Epfel weźmie skrzypiec, Josele weźmie bas. Od podwórek do podwórek jeszcze jeden raz. Było sobie pięciu braci, handlowali serem, ale jeden z braci umarł, ich zostało czterech. Epfel weźmie skrzypiec, Josele weźmie bas. Od podwórek do podwórek jeszcze jeden raz. Było sobie czterech braci, oni mieli pech, no bo jeden z braci umarł, ich zostało trzech. Epfel weźmie skrzypiec, Josele weźmie bas. Od podwórek do podwórek jeszcze jeden raz. Było sobie raz trzech braci, handlowali puch, ale jeden z braci umarł, ich zostało dwóch. Epfel weźmie skrzypiec, Josele weźmie bas. Od podwórek do podwórek jeszcze jeden raz. Było sobie raz dwóch braci, handlowali chlebem, ale jeden z braci umarł, ich zostało jeden. Epfel weźmie skrzypiec, a kto weźmie bas? Od podwórek do podwórek już ostatni raz. Było sobie jeden brat, on zdrowy był jak byk, ale on w końcu umarł, ich zostało nikt. Nikt nie weźmie skrzypiec, nikt nie weźmie bas. Od podwórek do podwórek ani jeden raz.